Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na ciasto 3 bit bez pieczenia, czyli znakomity deser dla wszystkich łasuchów słodkości. W formie wyłożonej folią aluminiową lub spożywczą układamy pierwszą warstwę herbatników. Do miseczki wlewamy pół szklanki mleka i rozpuszczamy w nim budynię oraz cukier, dokładnie mieszając. Pozostałe mleko wlewamy do garnka, dodajemy pokrojone masło i wszystko zagotowujemy od czasu do czasu mieszając. Do gotującego się mleka wlewamy rozpuszczony budyń i energicznie mieszamy do zgęstnienia masy. Gotowy budyń zdejmujemy z ognia i lekko studzimy. Jeszcze ciepły budyń przekładamy na herbatniki i starannie go rozsmarowujemy. Na budyniu układamy drugą warstwę herbatników. Na ciastkach rozprowadzamy masę kajmakową. Można ją lekko podgrzać, wtedy lepiej się rozsmaruje. Na masie kajmakowej układamy ostatnią warstwę herbatników. Na herbatnikach starannie rozprowadzamy dżem z czarnej porzeczki. W wysokim naczyniu ubijamy schłodzoną śmietanę kremówkę, a pod koniec ubijania wsypujemy cukier puder oraz śmietan fiksy. Ubitą śmietanę przekładamy na ciasto i równomiernie ją rozprowadzamy. Wierzch ciasta posypujemy startą na tarce o małych oczkach czekoladą. Gotowe ciasto wstawiamy do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.